Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj pokażę przepis na obiad, bardzo smaczny i szybki. Będzie to makaron z kurczakiem i sosem szpinakowym. Zapraszam do oglądania. Zaczynamy od pokrojenia piersi z kurczaka, większą kostkę. Teraz moje mięso doprawię sobie do smaku solą i pieprzem. Całość wymieszam i odstawię sobie na jakieś 15-20 minut do lodówki, żeby mięso nam przeszło przyprawami. Cebulę pokroję sobie w drobną kostkę. Na patelnię wlewam około 2 łyżek oleju. No takie 3 łyżki. Czekam, aż trochę olej mi się rozgrzeje. Patelnię mamy już rozgrzaną. Dorzucam teraz wcześniej pokrojoną cebulę. Cebulę smażę do momentu, aż nam się ładnie zarumieni. Zmniejszam grzanie pod moją patelnią i przycisnę teraz przez praskę wcześniej obrany czosnek.
Wszystko ze sobą łączę. Kiedy czosnek z cebulą już delikatnie nam się przesmażyły, dodaję teraz wcześniej umyty szpinak. Czekam chwilę i zaraz będę go mieszać. Tak jak widać, szpinak szybko traci swoją objętość. Ja go smażę około 3 minut. I zaraz będziemy go zdejmować z patelni i przełożymy do miski. Tak jak mówiłam, szpinak przekładam do miski. Zdejmuję dokładnie całość. Wlałam olej, patelnia już tam się rozgrzewa. I tak jak mówiłam, wrzucam teraz kurczaka. W garnku obok stawiłam sobie wodę, teraz ją posolę. I według przepisu z opakowania będę gotować makaron. Nasze mięso mamy już gotowe. Dodaję z powrotem teraz nasz wcześniej usmażony szpinak z cebulą i czosnkiem. Wszystko razem mieszam. Smażę jeszcze przez minutę. Jak już mój kurczak jest gotowy, dolewam teraz śmietankę. Całość mieszam. Wszystko jeszcze przez chwilę smażę. Czekam, aż moja śmietanka zacznie mi gęstnieć i powstanie ładny i gęsty sos. W razie potrzeby można sobie jeszcze doprawić trochę pieprzu i soli. I tak się prezentuje nasze szybkie i smaczne danie. Makaron ze szpinakiem. Serdecznie polecam wypróbowanie tego przepisu.